Siemanko, moi widzowie, z tej strony Mikologrator. Następnie dajcie donate dla mojej mamy. I przechodzimy do odcinka. I moi widzowie, dlaczego się tutaj znajdujemy? Na moim kanale. Ano. Jesteśmy tutaj. Tak jak po tytule już wiecie. Tak jak niektórzy może tutaj czytają w karcie społeczność. Tutaj. O. I tutaj napisałem wam, widzowie, od teraz możecie ze mną się kontaktować poprzez stronę internetową, którą stworzyłem. Zapraszam do kontaktu, a oto link. Tutaj i pozdrawiam i do odcinka. Cześć! Napisałem 3 dni temu. Nie miałem pomysłu na odcinek, więc teraz to nagrywam. 27 lipca, czwartek. I jak sobie przejdziecie tutaj w sekcję informacje, to zjedziecie na sam dół i tutaj macie linki, donate, please donate <laughs> i kontakt. Jak w to klikniecie, no to macie moją stronę. Tylko mówię od razu, nie kontaktujcie tak, że co chwilę piszecie, bo wtedy uznam jako to spam. Wtedy może też odpisać, ale jako nie będę czytał wtedy wiadomości od tej osoby i no, coś takiego może się dziać. W razie czego, że jakie przestery, to bardzo was przepraszam. I tutaj klikam donate. Kontakt, przepraszam. A dziękuję też za te wyświetlenia. 2235. Bardzo Wam dziękuję. I może jak jeszcze będzie jeden sub, to może nagram jakiś special. I jesteśmy na stronie, którą stworzyłem w aplikacji Wix. A właśnie dzisiejszym sponsorem odcinka jest aplikacja Wix. Dzięki tej aplikacji stworzyłem oto tą stronę.
Zachęcam do pobierania i tworzenia własnej strony. To jesteśmy tutaj na mojej stronie Kontakt Mikologrator. Witaj na stronie Kontakt Mikologrator. I tutaj macie wypełnij formularz kontaktowy i opcjonalnie, czyli możecie, ale nie musicie. Ocenę kanału Mikologratora. Mikologrator odezwie się jak najszybciej. No tutaj jest literówka. Jak najszybciej, jak to możliwe. Subskrybuj i lajkuj jego kanał i filmy. Pozdro. I tutaj możecie przejść. Tutaj macie na kanał. Przejść do formularz kontaktowy. Jeśli tak klikniecie, przechodzicie o tutaj do kontaktu. Tutaj instrukcja wypełnienia formularza kontaktowego. 1. Pierwsze. Wpisz swoje imię i nazwisko. Możecie pseudonim, czyli na przykład tak jak ja, na przykład Mikologrator, to nie? Lub na przykład możecie na przykład takie, Andrzej, co tylko chcecie. Możecie tutaj wpisać. Wpisz swój e-mail. Na przykład jankowalski098@gmail.com, czyli ja kontakt mikologrator@gmail.com. No to wpiszę tam jako test strony. Wpisz tam wiadomości, czyli możecie wpisać tutaj co chcecie. Na przykład ja wpiszę sobie test strony i wpisz swoją wiadomość. Tutaj wpisujecie swoją wiadomość. Na przykład piszę bla bla bla. Test strony. Ten strony napisałem, dobra, może być. I piątka wyślij. Klikacie, pyk. I dziękujemy za przesłanie. I tutaj w razie potrzeby pisz na e-maila, który jest pod spodem. Czyli tutaj na tego maila możecie... O nie, o nie. Jesteśmy w kropce. O nie. Teraz wieczność będzie.
O, się ładuje. O. I w razie potrzeby. Tutaj możecie napisać do tego maila bezpośrednio, ale wtedy będzie mniejsza szansa, że szybciej odpowiem. Albo większa, bo na Wixie jestem mniej, a właśnie na Gmailu jestem trochę więcej. Więc możecie przez Wixa albo tutaj przez maila. I tutaj macie tutaj to 2023, kontakt z Mikologratorem i tutaj macie maila. Tutaj możecie kliknąć powrót do menu. To was przeniesie do menu. O. I tutaj ocena kanału mojego. Możecie dać ocenę. O. Tutaj instrukcja oceny. Pierwsze, wpisz swoje imię. Pseudonim na przykład Andrzej. Tak dałem. Możecie Andrzej. No, napisałem Nadri. Nie, no może nie. Może cześć, elo. Nazwisko Yty. Możecie sobie dać tylko chcecie, bo drugie, wpisz swoje nazwisko. Może być też pseudonim, na przykład Yty, czyli YouTube. Trzecie, wpisz swój e-mail, na przykład jan.kowalski098@gmail.com. Czyli tak jak o Jezus Maryla, nie, nie. Tak jak u mnie kontakt Mikologrator. Bla, bla. Czwarte, wpisz swój numer telefonu, opcjonalnie. No jeśli nie chcecie, no to nie, wpisujecie tam obojętnie co. Na przykład o. I tutaj napisz opinię. Czyli tutaj napisz swoją recenzję. Na przykład bla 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 baba. Nie wiem, dam tak. I wybierz tak lub nie. To jest szóste. Czyli czy jesteśmy godni polecenia? Tak lub nie. Ja wybiorę tak. Domyślnie sobie tak. I tutaj, jeśli czegoś zapomniałeś, zapomniałaś, możesz to teraz dopisać. Czyli czy chcesz coś jeszcze dodać? No jak coś zapomniałeś, zapomniałaś, możesz to dodać. Na przykład bla zapomniałem. Hello. I ósme, ostatnie wyślij.
I tutaj też dziękujemy za przesłanie. Tutaj wszystko się już wybloblowało, że tak powiem. I powrót do menu. Klikamy. Tutaj możecie sobie też kliknąć tutaj. Tutaj też możecie sobie przejść. I kanał Yty. To Wam teraz pokażę. Przejść do kanału Yty, czyli mojego kanału. I tutaj macie kliknij, aby przejść do kanału Mikologratora na YouTube. Tutaj możecie też kliknąć do powrotu do menu i dobrze, czyli klik. Jesteście. To jeszcze raz tutaj może z tego już przejdę. Tutaj to też wszystko działa. Czyli jak klikniecie tutaj, kanał Yty, przenosi Was do aplikacji. No, tutaj takie ku mnie do strony. Tam może też Wam wyskoczyć, aby wybrać aplikację, którą chcecie, aby otworzyć ten link, to wybierzcie YouTube. I ja już przechodzę do YouTube'a. Zrestartował mi się. Od razu sobie o Jezus. Na mój kanał przejdę sobie. I proszę bardzo. Przepraszam za to ziewnięcie. I tu w ogóle najpopularniejsze. <laughs> Jak pobrać OPRG w łatwy sposób. XD. Tutaj możecie też z kategorii społeczność przejść. Klikacie, przenosi i już. Lub tutaj możecie sobie kliknąć i będzie dobrze. Więc ja zapraszam do subskrybowania. Please donate, tam mamy oczywiście. I like, please. Proszę lajka. Jeśli oczywiście Wam się podobał materiał, dajcie lajka. Też może komentarz. Oczywiście miły. I tak, jak będziecie hejtować, to i tak dalej będę to nagrywał. Będę nagrywał i, że tak powiem, będę ignorował to. Też może coś nagram z tych hejtów. Jak będziecie. No nie wiem. To subujcie, lajkujcie, donatujcie, komentujcie, hejtujcie.
I jeśli będzie dobije jeszcze jeden subskrybent, to ja dam special. A jaki to special? A, może, nie wiem. No ja wiem, jaki to special będzie, ale wy nie wiecie. To subujcie, lajkujcie, komentujcie, nie hejtujcie, donatujcie. I dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć, pozdro. Woo!